Tak więc witam w drugim odcinku Let's Play z Portal. Tutaj oczywiście Ghost. Jak już może zauważyliście, Wędrowycz dodał pierwszy odcinek Let's Playu z Mafia. Ma już przygotowane kilka następnych, więc niedługo będzie je można zobaczyć. Co do samego portala, doszły mnie słuchy, że niektórzy nie wiedzą, o co w tej grze chodzi, więc może wytłumaczę. Jesteśmy Chell, dziewczyną, na razie tego niespecjalnie mogę pokazać. Jak zdobędę tamten portal gun, to już będę mógł. Jesteśmy, jak mówiłem, Chell, zamknięci w tajemniczym laboratorium. Nie wiemy w sumie, skąd się tu wzięliśmy, a głos, który słyszymy od czasu do czasu, to sztuczna inteligencja GLaDOS, która prowadzi nas przez poszczególne komory testowe. Naszym zadaniem jest wykonywanie jej testów, chociaż też nie do końca, kiedyś się to zmieni, ale jeszcze nie teraz, nic więcej nie powiem. No więc cóż. Jak widać, portal gun działa w ten sposób, że kładziemy sobie portal. Tu jest drugi portal, różnią się kolorem, no i możemy sobie pomiędzy nimi przechodzić. No i cóż, z czasem nabierze to trochę pędu. Jak na razie to od takie klocki, że tak powiem, układanie jakieś.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
No i już posiadamy lepszy portal gun.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Możemy kłaść dwa portale.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in Subject hometown, here.
Tak niebieski, jak i pomarańczowy. Taki minus jest tej gry, że często będę musiał czekać na takie platformy jeżdżące, ale cóż. Ogólnie design tych poziomów jest przyjemny dla oka, ładnie to wygląda wszystko. Tak czysto schludnie, ale też nie tak nowo, że tak powiem, widać tutaj takie już zniszczenia na tych ścianach, widać, że ten obiekt ma już swoje lata. Jest to klimatyczne, niezwykle. Jak i sam portal gun świetnie się prezentuje. O, taka maszynka ładna z wyglądu. Co my tutaj? Aha, już wiem.
Get into there, fling yourself. Fling into space.
Cyk. Hop. Jeszcze wyżej? Aha, no tak.
Hop, i już jesteśmy tutaj. I dostaliśmy kostką w łeb. No, i drzwi otwarte. Jeszcze spotkamy się może w tym odcinku, chyba tak, z wieżyczkami strażniczymi, czy wojskowymi, czy jak one się nazywają. W Portalu 2 jest to dokładnie wyjaśnione. I są one śmieszne. A przynajmniej teksty ich są przyjemne dla ucha, zabawne. Tak. Tutaj mamy test 13 na 19.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Pamiętam, że za pierwszym razem, kiedy przechodziłem ten test, to się długo męczyłem. No teraz już nie. Ajejku. Nie mogę tego tam kłaść. O, właśnie dlatego.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time.
No cóż. Moja wina, moja wina.
If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Wow. Tego się nie spodziewałem. Dobrze. Już mamy dwie kostki, dwa przyciski, dwie kostki i możemy otworzyć sobie przejście. Co jest? Fail. No nie. No.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
GLaDOS wbrew pozorom nie jest do nas przyjemnie nastawiona. Przyjemnie. Dobrze powiedziałem? Chyba nie. Brakuje mi słowa. O, i tutaj mamy ciekawy test, którego nie będę przechodził.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
Oszukamy troszkę, co jest dopuszczalne. Twórcy sami o tym mówią, że tutaj można spokojnie oszukiwać. I ten test jest długi, ja mi się go przechodzić nie chcę.
No further compliance information is required or will be provided, and you are an Excellent test subject.
W sumie nigdy go nie przechodzę, bo nie muszę. O, i już. To jest to chyba w sumie jedyny moment w grze, gdzie można oszukać GLaDOS i nie przechodzić testu. Tak, jedyny. Więcej takich nie ma. To był test 15 już? Chyba.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
No tak, to jest 15. Tamto był 14.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test.
Przyjemne są te testy z lataniem, że tak powiem.
Thank you for helping us help you help us all.
Pędem. O, tu się testuje pęd. No. O, udało się. Uhu. Tak. O, może pokażę tutaj ciekawą sztuczkę, chociaż nie. Może to potem pokażę. Jeszcze będzie okazja. Ale nie tutaj. Ajejku. Nie trafiłem w portal. I nigdy nie wiem, jak tutaj to trzeba położyć. Kulka leci tu. Aha, już wiem. Tak powinno być dobrze. Tak mi się wydaje. Zobaczmy. O, dobrze. Ale krzywo. Może tak? O, teraz jest dobrze. To dobrze. To może opowiem coś jeszcze o grze, bo tak zanudzam trochę. Przynudzam. Została ona wydana w pierwszy raz w pudełkowej wersji w zestawie Orange Box, w którego skład wchodzi Half-Life 2, oba epizody Half-Life'a, Team Fortress 2 i właśnie Portal. I tak myślę, że z Half-Life'a 2 też będzie można nagrać jakiś gameplay, gdyż jest to gra mistrzowska. Tak. Coś się pogubiłem tutaj. No ale cóż. O, no już jest dobrze. To jest jeden z ciekawszych testów na zręczność. Trzeba się pospieszyć.
No bez jaj. Pomyliłem się, super. Jeszcze raz. Tylko muszę poczekać, aż ta kulka przestanie tu latać. O. Teraz w ten sposób. No nie, i znowu się pomyliłem tak samo. Ale ze mnie lama. No cóż, przejdę ten test i to będzie koniec odcinka drugiego. O ile przejdę ten test. O, albo tak. Nie! Niech tutaj wyleci z powrotem. O, już niech się tam odbija. O, nawet lepszy sposób. No i otworzone drzwi.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
Znaczy winda. Drzwi były otwarte.
It's true.
I to był test 16? 16 chyba tak. Zawsze zapominam. No więc to już chyba będzie koniec tego odcinka, tak więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, zapraszam na kolejne odcinki Let's Play Minecraft, a także Let's Play Mafia. Tylko zobaczę.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable.
O, i znowu muszę czekać, aż ona się wygada. 16.
It has been replaced with a live fire course designed for military androids.
Są mi wieżyczki. O, to może przejdę jeszcze ten jeden test.
The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Tak, ten jeden mogę jeszcze przejść. Nie jest on zbyt skomplikowany.
Put me down.
Przyjemne są te wieżyczki. Fajne są.
Not functioning. No hard feelings.
Ale też i śmiertelnie niebezpieczne.
There you are.
O, i tutaj mamy możliwość wyjścia poza szablony, że tak to ujmę, tam gdzie GLaDOS nam nie pozwala. Są tutaj różne napisy na ścianach, ale niespecjalnie są interesujące, więc darujemy sobie.
Target. I don't hate you.
Te wieżyczki to tak naprawdę wieżyczki z Half-Life'a 2, z więzienia... Więzienie, jak ono się nazywało, nie pamiętam. Mają tylko nową obudowę i mówią, tamte nie mówiły. Taka różnica. No, tutaj może tak, taka sztuczka. Cyk i cyk.
Tutaj się to nie uda. O, weźmy wieżyczkę.
Functioning.
O Jezu, co ja zrobiłem? <laughs>
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at
No i koniec testu, koniec odcinka, żegnam.